Weekend F M.
Dziewiąta piętnaście, tak jak wcześniej zapowiadaliśmy, w naszym studio goście. Witam bardzo serdecznie Dawid Janiga, uczeń klasy drugiej Człuchowskiego Ogólniaka. Witam.
Siemanko, cześć.
Jest również Darek Dębek. Dziękujemy, Darku, że znalazłeś czas, bo już za moment matura, tak?
Cześć, cześć.
Pojutrze.
No tak, zgadza się, w piątek Polski.
Darek jest uczniem, a w zasadzie abiturientem technikum informatycznego z Człuchowa. To szkoła działająca przy zespole szkół agrobiznesu.
Tak, tak, zgadza się.
No tak, ale informatyczne tutaj technikum i stąd pewnie zainteresowania. Dawid chodzi do Człuchowskiego Ogólniaka, ale również ten świat wirtualny jakoś cię wciągnął jakiś czas temu.
Zgadza się, zdecydowanie.
I to na tyle, że ostatnio postanowiliście przez czterdzieści osiem godzin pisać aplikacje, programować, a to wszystko w ramach festiwalu Hackfest. Tak to się chyba nazywa.
Dokładnie tak to się nazywa. Trzecia edycja.
Hackfest to powiem szczerze od razu koja- kojarzy mi się z hakerami, <laughs> ale nie, tak to nie hakowaliście tam generalnie.
Nam na początku także, ale sama idea już zupełnie, zupełnie e, odbiega od nazwy.
Mhm. Impreza odbyła się w połowie kwietnia, ale spotykamy się teraz, bo już znamy wyniki, bo już wiemy, kto zwyciężył, jakie aplikacje.
Zgadza się. Ochłonęliśmy jeszcze przy okazji, oczywiście.
No właśnie, ale były emocje, tak?
Zdecydowanie, już na samym miejscu, jak, jak przyjechaliśmy, to mieliśmy chwilę czasu z Darkiem jeszcze, żeby się zapoznać e, z całym, z całym miejscem, bo odbywało się to w nowym miejscu, w zupełnie nowym parku technologicznym.
Eureka.
E, tak, Eureka Park Technology e, i byli, zgadza się, dokładnie w Dąbrowie pod Poznaniem.
Pod Poznaniem.
E, mieliśmy jeszcze spokojnie z pół godzinki na to, żeby zapoznać się z samym miejscem, bo w ogóle byliśmy pierwszymi uczestnikami na miejscu, tak akurat, akurat przypadkowo wyszło. E, no i przez te pół godziny mieliśmy spokojnie czas, żeby sobie na miejscu ochłonąć, oswoić się z tym wszystkim. E, myślę, że to też dużo, dużo, dużo dało w takim, ta, takiego dużo luzu.
Organizatorem tego całego przedsięwzięcia już trzeci raz była Fundacja Polak dwa zero. Czy kilka słów na temat tej fundacji moglibyście powiedzieć?
E, tak, myślę, że e, moglibyśmy wspomnieć o inicjatywach takich jeszcze jak Barcamp i e, Shopcamp, które także są organizowane z, przez fundację, e, na których też były ogłaszane wyniki właśnie te, chociażby tego, tegorocznego Hackfestu, ostatniej edycji. E, fundacja bardzo angażuje się, tak oczywiście patrząc z oka uczestników, e, w stronę technologiczną. Jest to bardzo, jest to bardzo dobrze zorganizowane, oczywiście nigdzie nie wychwalając, ale po prostu przyjeżdżając na miejsce, ma się, widząc, patrząc, ma się pojęcie o tym, że ktoś robi coś dobrego. Dla przykładu strona technologiczna, sam streaming online, zorganizowanie miejsc na, już na, już na samym Hackfeście, łącznie z noclegami, jest po prostu odwalona dobra robota.
Darku, co cię skłoniło do tego, aby brać udział w tym przedsięwzięciu?
Myślę, że to chęć nowego przeżycia, poznania nowych ludzi, zobaczenia, jak to jest, powiedzmy, w, w innym świecie.
No, no i ogólnie chęć przeżycia czegoś nowego.
A do kogo ta impreza była skierowana? Czy były jakieś kryteria?
Nie, myślę, że może jedyną opcją ukończenia osiemnastu lat, chociaż to chyba też nie było mm, jakąś opcją nie do przełamania. Myślę, że osoby, co mają szesnaście lat, też spokojnie mogłyby jechać.
No to co sobie doklejały wąsy i jechały? <laughs> Nie.
No tym bardziej, tym bardziej ja w zeszłym roku, bo faktycznie wtedy, wtedy jeszcze e, to było krótko po moich urodzinach e, siedemnastych, więc my właśnie niestety, niestety z tą barierą wiekową nie mogę się zgodzić, bo właśnie jak przyjechaliśmy na miejsce, to faktycznie organizatorzy chyba nawet nie przewidywali, że ktoś młodszy się zgłosi. E, Więc jedynie dla mnie ograniczeniem była wiedza i kreatywność, tak na dzień dobry. Tym bardziej szybkość w ogarnięciu tych wszystkich pomysłów, bo czterdzieści osiem godzin to wcale nie jest, nie jest tak wiele, tym bardziej, no właściwie nawet, nawet siedząc cały czas, zero godzin snu, cały czas kawa, Tigery i tak dalej, Red Bulle, no to no niestety, niestety trzeba, trzeba mieć jednak trochę już doświadczenia, żeby w tak krótkim czasie cokolwiek dobrego stworzyć.
Jadąc tam mieliście już pomysł na aplikację, którą chcecie tworzyć, pisać, czy, czy to jakoś inaczej wygląda? Czy są jakieś losowania, czy... czy, czy...
To znaczy tak, y, można przyjechać z gotowym pomysłem, ale my nie mieliśmy gotowego pomysłu, wszystko tak wyszło na spontanie. W zasadzie cały piątek to było wymyślanie czegokolwiek, żeby coś napisać.
No tak, no i w końcu musieliście podjąć decyzję. Jeden zespół, ale dwa projekty, tak?
Zgadza się.
Tak, tak.
Dwie aplikacje.
I myślę, że warto w tym miejscu byłoby jeszcze dodać, że zmieniłem plany w połowie Hackfestu. Po prostu przyjeżdżając...
No, młodość ma swoje prawa, także ja to rozumiem.
Tak, tak. Po prostu przy, przyjeżdżając był jakiś krótki zamysł, oczywiście.
A nie, ale, ale kontynuowałeś. Ja myślałem, że po prostu zmieniłeś plany na tyle, że zobaczyłeś jakąś uroczą programistkę, ach, tam aplikację zostawmy na boku, to poczekaj.
Tak, tak, ale właśnie, właśnie na początku... <laughs>
Nie, nie, jednak pisałeś, dalej.
Tak, pisałem dalej.
No to teraz Dawid, może powiedz właśnie o swoim projekcie.
Właśnie tylko tak krótkim, krótkim słowem wstępu. Przyjeżdżając mieliśmy krótki prototyp, już pierwszy dzień właściwie tam jakiś, jakiś ten prototyp chciałem rozwijać, ale w momencie właśnie, jak Darek wspomniał już po tym piątku, Darek poszedł w swoją stronę swojego projektu, o którym za chwilę wspomni. Ja po prostu swój pierwszy projekt zarzuciłem i zrobiłem coś zupełnie nowego, <laughs> czyli miałem właściwie dzień w plecy, jeżeli chodzi o samo nawet rozmyślanie na temat biznesu aplikacji. Ale myślę, że by Darek na początku odpowiedział, opowiedział o swoim serwisie, e, ponieważ troszkę wcześniej na to wpadł i po prostu myślę, że troszkę więcej jeszcze zrobił, przynajmniej ideowo.
No mianowicie, Darku?
Okej, ja może powiem tak, większość osób ma samochód i ten samochód kiedy się zepsuje. No i tak, chcemy znaleźć jakiegoś fajnego mechanika, co nam naprawi ten samochód szybko i tanio. No i tak, takich katalogów niby jest dużo.
No właśnie.
No tak, ale tutaj rzecz polega na tym, że najważniejszą rzeczą jest y, Patrzymy na oceny kogoś, na komentarze, ile osób poleciło danego mechanika, ile nie. I żaden katalog nie ma autentycznego systemu oceniania. Ja wpadłem na taki pomysł, żeby taki katalog był, byłby połączony z zamówieniami online i jeszcze połączony z, z Facebookiem. Dzięki y, temu każda ocena i komentarz byłby autentyczny, no bo byłby wystawiany od fizycznej osoby, a nie od kogoś, kto na przykład nabija negatywne głosy na sąsiada, mechanika.
Czyli generalnie wierzysz ludziom i ufasz, że te opinie, te kliknięcia będą wiarygodne, tak?
To znaczy nie, nie, do każdego za- zamówienia złożonego, przykładowo ja zamawiam mechanika yy, przez odpowiedni formularz i dostaję odpowiedni kod, coś jak na zasadzie aukcji, że do każdej aukcji mogę wystawić tylko jeden komentarz.
A, no właśnie.
Tak samo taka osoba będzie mogła wystawić tylko jeden y, komentarz i jedną ocenę od danego zamówienia.
Mhm.
I to wszystko by było jeszcze połączone z Facebookiem, dzięki czemu ta ocena autentyczności by się jeszcze zwiększyła.
No dobrze, o ile możemy ufać internautom, to myślę, że to całkiem ciekawy projekt. A ty, Dawidzie, chociaż wracając do Facebooka, to ponoć jest takie powiedzenie, że co upijanego na myśli, nie, to było odwrotnie, co u trzeźwego na myśli, to upijanego na Facebooku. <laughs>
<laughs> I można zauważyć, tym bardziej podczas długiego majówkowego weekendu.
Tak. No dobrze, a teraz projekt Dawida.
E, więc mój projekt nie ma niestety jeszcze nazwy, mam zbyt wiele e, wartościowych nazw do wyboru, więc roboczo nazwałem to Wizja po prostu.
A na czym polega ta wizja?
E, I właśnie ta wizja, jak sama nazwa mówi, na wizjonowaniu, mówiąc wprost. E, mianowicie nie lubię tracić czasu, chociażby na YouTubie, gubiąc się w gąszczu utworów, które e, mają dużą wartość, ale niestety są bardzo zakopane, jak takie, takie po prostu brudne zakamarki jakiejś wirtualnej ulicy. I postanowiłem zebrać e, pewne zasoby, mianowicie mm, zasoby takie jak e, muzyka, zdjęcia, filmy, e, ewentualnie jakieś gry. E, w każdym razie wszystko wirtualne, internetowe, przez co możemy e, poszerzyć swoje horyzonty. Myślę, że na Darku, że niejednokrotnie słuchając, e, nieważne jakiego gatunku, ważne, że utwór, zamykając oczy, oczy po prostu widziałeś e, wszelakie obrazy, czy surrealizm, czy irracjonalizm, jakkolwiek.
Tak, ja w ogóle, Dawidzie, jeszcze pamiętam czasy, kiedy słuchało się muzyki bez teledysków. To ja wiem, że to dla was to pewnie zaraz epoka taka tuż po bitwie pod Grunwaldem, ale tak było.
To tym bardziej, tym bardziej właśnie. Ale myślę, myślę, że nie, myślę, że nie aż tak daleko, ale faktycznie zazdroszczę, że więcej, więcej po prostu widzimy i mało, mało uwagi zwracamy na to, co dochodzi do naszych, do naszych uszu.
<laughs> No właśnie. Mhm.
I właśnie postanowiłem zrobić coś, co będzie, myślę, w głównej części skierowane do osób, które wiedzą, czego chcą, czyli po prostu wchodząc, wiedzą, dlaczego tam się znajdują, w poszukiwaniu nowych wrażeń, ale nie jako nowe doświadczenie, tylko jako element, który to do tego, do tego doświadczenia, to, to właściwie to doświadczenie dalej będzie jeszcze prowadził. Dla przykładu niejednokrotnie obrazy, sztuka, zdjęcia po prostu kreują różne obrazy nowe, inspiracje.
I po prostu postanowić zrobić serwis, który będzie to wszystko szufladkował. To by było proste, ale wpadłem jeszcze na kolejny, właśnie kolejny taki króciutki pomysł, żeby nie robić kategorii według zasobów, tylko według e, przeznaczenia tych zasobów. Dla przykładu kategorie takie jak chill out, inspiracja, jakaś ostra faza czy koneser muzyczny już na dzień dobry mówią nam, dlaczego znajdujemy się w tej kategorii, czy czego oczekujemy znajdując się w tej kategorii. E, osobiście przyda mi się z pewnością. Już teraz mm, ostatnie dwa dni testów dużo obrazów stworzyły w mojej głowie, więc myślę, że się przyda. Mm, mianowicie jeszcze jest taka jedna kwestia, odbiór użytkowników, zależnie od tego po prostu kwestia gustu, e, kto będzie dobierał materiał na tą stronę główną, czy po prostu do, do tych kategorii.
Mhm.
Ale myślę, że w międzyczasie wszystko się wyjaśni, chociażby z tego względu, że możliwość oceniania i ilość wyświetleń też będą brane pod uwagę, yy, przyporządkowując każdy zasób do kategorii. Tak już bardziej sprawą technologiczną, ale sama idea poszerzania horyzontów zdecydowanie.
Czas nas goni tutaj, zegar jest nieubłagany. Powiedzcie w kilku słowach dosłownie o tych aplikacjach, projektach, które wygrały.
Na dzień dobry myślę warto zabiorę.
O właśnie, o tym głośno, głośno w internecie, o tym projekcie.
Chłopacy z naszej drużyny. Tak, zgadza się, jak najbardziej i sama sama idea jest właśnie dosyć głośna, tym bardziej, że ten pior, projekt, chłopaków też z naszej drużyny, razem się po prostu wybraliśmy, zwyciężył w kategorii life hackingu, czyli ułatwiania życia codziennego. Głośno się zrobiło, ponieważ grupa docelowa jest bardzo szeroka. Myślę, że myślę, że chłopacy sami, właściwie sami, jak, nie chciał po prostu bym za nich mówić, ale pamiętam, jak wspominali jeszcze na prezentacji, że grupą docelową mieliby być studenci w większości, którzy podróżują z miasta studenckiego do swoich rodzimych domów. I myślę, że Darek,
Aczkolwiek może to się przerzucić na inne miasta docelowe.
bo właśnie, właśnie, właśnie Darek też potem o tym, o tym chwilę rozmawialiśmy jeszcze na Hackfestie, był, był właśnie ten temat e, samych podróży.
Generalnie w wielkim skrócie, chodzi o to, że po prostu ja potrzebuję transportu w piątek wieczorem z Wrocławia, załóżmy do Oleśnicy i, i po prostu nie piszę na Facebooku, o tym nie piszę na innych, tylko właśnie specjalna aplikacja, wpisuję miejsce, wpisuję czas, no i ktoś po prostu znajduje dla mnie miejsce, czy to w samochodzie, czy to w innym środku lokomocji.
Zgadza się, tylko w aplikacji facebookowej.
Tak, i jeszcze ważną rzeczą to, tutaj jest, że to ma skupiać ogólnie znajomych, że to nie mają być przy, przypadkowe obce osoby, tylko y, sami znajomi.
Bardzo ciekawe.
Być może y, ma być jeszcze dopuszczone, nie chcę się wypowiadać tak samo za nich, ale z tego, co tak sobie dyskutowaliśmy, ma działać na zasadzie, że mogą być dopuszczeni do listy wyświetlanych osób y, moi znajomi i zna znajomi znajomych.
Mhm. Dobrze, ja rozumiem.
Mhm.
Nie, nie, nie będziemy tutaj całego tego programu, całej tej aplikacji tłumaczyć, bo myślę, że zainteresowani na pewno znajdą w
Okej.
W każdym razie ułatwienie podróży, po prostu.
internecie. Tak jest, bardzo głośno. Polecamy, jeżeli jesteście zainteresowani, teraz mówimy tu do słuchaczy, polecamy, no i oczywiście Facebook, ale także stronę w Hackfestu.
Bardzo prosty adres hackfest kropka p l. Tam szczegóły, tam także opisy poszczególnych aplikacji, programów. Jeżeli być może pojawili się w gronie słuchaczy chętni do tego, aby wziąć udział za rok w tej imprezie, no to myślę, że warto byłoby się skontaktować właśnie z naszymi gośćmi, tak?
Jak najbardziej. Tym bardziej, jeżeli, os- jeżeli osoby z okolicy mają ochotę gdzieś wyruszyć, e, właśnie, żeby się zgadać jednym, jednym gdzieś tam transportem po prostu, czy nawet jedną drużyną. I jeszcze tak by the way, chyba nawet ktoś z Chojnic był na Hackfestie w tym roku.
Mhm.
E, Nie jestem, nie jestem do końca pewien, w każdym razie kojarzę, kojarzę z widoku. Nie mieliśmy okazji się zapoznać, ale jeżeli ktoś nas słyszał, to zapraszam do kontaktu jak najbardziej.
Internet na pewno daje te możliwości, aby szybciutko się z wami skontaktować. Darek Dębek z Człuchowa, dziękuję bardzo serdecznie, i Dawid, Dawid Janiga z Przechlewa byli naszymi
Dzięki, dzięki.
Dziękuję również.
gośćmi. No Darku, oczywiście trzymamy kciuki, nie dziękuj za maturę. <laughs> Pamiętaj, pożyczony długopis i tak dalej i tak dalej. Nie wiem, czy pomoże, ale na pewno nie zaszkodzi.
Okej, okej.
To jest Weekend F M.